Witamy Państwa serdecznie. Naprawdę trudno o lepsze warunki do gry. Czy trzeba kogoś zachęcać, by spędził z nami ten czas? Proszę nigdzie nie odchodzić. Będzie się działo. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. Drużyna Barcelony mierzy się z Realem Madryt.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują.
Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. Za moment rzut rożny. Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Yamal jest za linią obrony. Uwaga! I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody. Jak zareaguje Real Madryt na stratę bramki? Ależ teraz będzie okazja! Nie do wiary! Już jest po tej akcji sam na sam. Bez bramki. No trochę zawód, nie ma co ukrywać.
Siła strzału była potężna, celność niestety gorsza.
Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Robert Lewandowski. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Oj nie! Pluje sobie teraz pewnie w brodę. Nie udało się strzelić gola w akcji sam na sam.
Potężny strzał, szkoda, że chybiony.
Pewnie w obronie. Jeszcze niedawno Real nie mógł przebrnąć przez 1/8 finału UEFA Champions League. Wszystko zmieniło się wraz z przyjściem Cristiano Ronaldo.
I kontrowersyjnego José Mourinho. To za czasów tego ostatniego El Clasico urósł.
Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. No niestety, nie zagrożą bramce drużyny przeciwnej. Wyraźnie spalony. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Bramkarz bez najmniejszych problemów.
Mamy doliczonych 5 minut. To jeszcze dość czasu, by przeprowadzić jedną, dwie akcje. Ma kilka wariantów podania piłki. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. No to gramy. Real, szczerze mówiąc, rozczarował przed przerwą, ale to drużyna, która nieraz odwracała losy spotkania. Tak się powinno stopować ataki rywala. Fermin Lopez. Uwaga! Może strzelać! Dalej jest groźnie. Gol, proszę Państwa! Barcelona zdobywa kolejną bramkę! Dwa gole przewagi powinny zapewnić zwycięstwo w tym meczu. Fermin przesuwa się do przodu, szuka opcji do rozegrania. Umówmy się, ten strzał do jego CV nie trafi.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku. Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
Dobre wejście, rywalki tracą piłkę. Próba z dystansu, lecz tym razem nie ma zagrożenia. Lewandowski. Okazja, jak marzenie! Akcja jeszcze trwa i jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona? Nowy zawodnik Barcelony gotowy do gry. Wychodzi na pozycję. Takich szans po prostu się nie marnuje. Oby im się to czkawką nie odbiło. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. I oddala teraz zagrożenie Araujo. I piłka wychodzi za linię końcową. Będziemy mieli wznowienie od bramki. Barca gra dziś jak za swoich najlepszych lat, a przeciwnik może się tylko przyglądać. Wysokie, pewne zwycięstwo.
Rzeczywiście nie można powiedzieć o całym ich występie złego słowa. Błyszczą dzisiaj w każdym aspekcie gry, panują w środku pola, świetnie kreują akcje, imponująco je wykańczają, a rywalowi pozwalają na niewiele.
Katalończycy decydują się teraz na przeprowadzenie zmian.
Alex Balde. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Powtórek tego strzału raczej nie będzie po karierze z dumą puszczać swoim wnukom.
Odważna próba z dystansu, dobra siła, ale zabrakło koncentracji.
Sędzia kończy spotkanie i piłkarze Realu Madryt.